Mili Państwo, witam i zapraszam, jak mawiają przedstawiciele handlowi, w dniu maszynisty oraz w dniu bluesa, bo to dziś dzień urodzin B B Kinga. No i proszę łaskawie nie przeoczyć, iż dziś również Europejski Tydzień Zrównoważonego Transportu. Proszę tego nie przeoczyć, zwłaszcza kiedy Państwo postoją w korkach albo wygniotą się w tramwaju. Żeby jedno święto pożenić jakoś z drugim, a drugie z trzecim, powołam się na Jonasza Koftę. Plus minus średnio jest. Wiąże człowiek koniec z końcem, plus minus smutno mnie, że nie jestem przepięknym łabędziem. Popłynąłbym sobie gdzieś po eleganckim stawie, plus minus smutno mnie, chyba jeszcze jedno piwko zaprawię. No, z tym piwkiem to może jeszcze nie w porze śniadaniowej na Boga. Historia przynosi nam dzisiaj taki oto fakt, iż szesnastego września tysiąc dziewięćset ósmego roku producent powozów konnych, niejaki William C. Durant w miejscowości Flint w stanie Michigan w Stanach Zjednoczonych zakłada firmę pod nazwą General Motors. Durant był zakochany w powozach i wręcz nie znosił samochodów, a już zwłaszcza nie znosił zapachu wydobywającego się z rur wydechowych. Nie znosił też rzężących silników. Uważał samochody za niebezpieczne do tego stopnia, że swojej rodzinie w żadnym wypadku nie pozwalał wsiadać do auta. A jednak to, że samochody są bez porównania bardziej niebezpieczne niż powozy konne, dręczyło go do tego stopnia, że postanowił wprowadzić do tych idiotycznych i bzdurnych pojazdów bez konia wiele rozwiązań, które obowiązywały w jego powozach. A że różne firmy motoryzacyjne produkowały różne rodzaje samochodów, więc nie miał wyjścia. Podkupywał jedną czy drugą firmę samochodową i w każdej po swojemu wprowadzał te zabezpieczenia dla pasażerów. I tak mister Durant podkupił firmę Buick, a następnie Cadillac, a w końcu Chevroleta. Żeby mu się interes nie rozłaził na wszystkie strony, połączył te różniące się od siebie marki we wspólnym przedsięwzięciu właśnie o nazwie General Motors. I tak oto mieliśmy w światowej motoryzacji dwa giganty. Każdy podążał w swoją stronę. Henry Ford próbował lansować jeden model samochodu dla całej Ameryki, konkretnie Ford Model T, o którym to modelu mawiał, że każdy klient może pomalować swojego Forda na dowolny kolor pod warunkiem, że będzie to kolor czarny. Odwrotnie działał mister Durant, który wiedział, że ludzie są rozmaici, mają rozmaite potrzeby, czego najlepszym dowodem jest fakt, że używają bardzo różnych pojazdów konnych i to samo prawdopodobnie stanie się z samochodami. Tworzył więc samochody dla różnych ludzi o rozmaitych dochodach i jeszcze bardziej odrębnych gustach. I jego punkt widzenia potwierdza, wsiadając do swojego Renault o poranku, Wiesław Kot.